Hej, tu Denis, witajcie ponownie na moim kanale. Zapraszam na recenzję nowego Apple TV 4K model 2022. Lecimy! Mamy nieco mniejsze pudełko z nową grafiką. Na wierzchu samo Apple TV, folia na spodzie, spód jednolity, bez żadnych dziur, no bo nie ma już wentylatora jak w poprzednikach. Taśma na boku, po której zerwaniu od razu wiemy, że jest to model Wi-Fi, bo nie ma tutaj portu Ethernet, a jedynie HDMI oraz na kabel zasilający. Porównajmy tutaj ten model do zeszłorocznego Apple TV 4K. Nowy jest minimalnie mniejszy, jakieś pół centymetra na każdym boku, nie ma wiatraka, jak mówiłem wcześniej, i stary model, który posiadam, ma wejście Ethernet. W tym roku Apple wypuściło dwie wersje Apple TV i ta tańsza właśnie go nie ma oraz nie ma też obsługi protokołu Thread, co może wpłynąć na decyzję zakupową, jeżeli macie smart dom oparty o Apple'owy HomeKit. W pudełku jeszcze oczywiście zwykły kabel zasilający oraz pilot, który jest praktycznie identyczny, takie same przyciski, taki sam rozmiar, a jedynie różni się tym, że zamiast portu Lightning mamy teraz USB-C. Spowodowane jest to oczywiście decyzją Unii Europejskiej, która stawia wymóg, aby wszystkie urządzenia, które można ładować przewodowo, ładowały się właśnie przez port USB-C. Spodziewajcie się również USB-C w iPhone'ach 15 i pozostałych urządzeniach, które jeszcze są na Lightning, jak chociażby AirPods, Magic Keyboard, Magic Mouse i kilka innych rzeczy. Przy okazji dajcie znać, co myślicie o takim ruchu Unii Europejskiej, który właśnie wymusza wrzucenie portu USB-C do urządzeń. Tutaj przy tym pilocie myślę, że to nie ma znaczenia, bo tego pilota ładuje się jakieś raz na rok, może nawet rzadziej, ale w iPhone'ie, który ma port Lightning, teraz będzie miał od przyszłego roku lub za 2 lata USB-C, tak jak i praktycznie chyba już wszystkie urządzenia, więc jednym kablem naładujemy już praktycznie wszystko. Jak dla mnie bardzo dobrze. W pudełku jeszcze oczywiście instrukcja i troszkę makulatury. Podłączyłem nowe Apple TV do mojego telewizora, zastępując obecne. Stare miałem podłączone właśnie po kablu Ethernet, a tutaj łącząc się na Wi-Fi nie zauważyłem jakichś przycinek przy streamowaniu kontentu w 4K, a dodam, że obecnie nie mam najszybszego internetu, bo jest to coś około 50 do 100 megabitów. Co natomiast zauważyłem, a czego w sumie się nie spodziewałem, to to, że mimo wszystko nowe Apple TV działa zauważalnie szybciej. Nie jest to oczywiście powód do wymiany poprzedniego modelu, ale warto o tym wspomnieć. Model 2022 ma procek A15, czyli ten, który jest we wszystkich iPhone'ach serii 13, a model 2021 A12 z iPhone'ów 10s i 10R, więc trochę starszy, ale Apple TV nie jest nie wiadomo jak wymagające, aby był to jakiś większy problem. Jak sama nazwa wskazuje, Apple TV 4K bez problemu odtworzy Netflixa i inne tego typu serwisy w 4K z obsługą HDR Dolby Vision. Pogramy na nim również w gry, A jeżeli znajdziemy jakąś bardziej wymagającą, to ta również powinna się szybciej ładować i lepiej działać. Nowy Apple TV ma dosyć potężny procesor, który porównywalny jest nawet do konsol aktualnych generacji, ale problemem jest to, że za bardzo nie ma jak go wykorzystać. Oczywiście każda gra z App Store pójdzie na nim bez problemu, ale brakuje tutaj topowych gier z konsol, jak chociażby, nie wiem, God of War. Apple TV będzie również waszą centralką smart domu opartego o HomeKit, ale tutaj uwaga, jeżeli macie już jakieś sprzęty z HomeKit w domu, zwłaszcza te, które wspierają Thread, to lepiej weźcie droższy Apple TV z portem Ethernet, bo właśnie tylko ten model ma Thread, lub ewentualnie weźcie zeszłoroczny model, który również go wspiera. Wymiana zeszłorocznego modelu tylko ze względu na nowy procesor i pilota na USB-C, którego ładuje się może właśnie raz na rok, nie ma większego sensu. Oczywiście najnowszy model będzie najdłużej wspierany aktualizacjami i najdłużej będzie dobrze działał, ale nie widzę potrzeby kupowania go, dopóki Apple serio nie zajmie się grami, gdzie ten procesor mógłby zostać odpowiednio wykorzystany. To, co bardzo lubię w Apple TV, to jego wygaszacze. Mamy kilkanaście, albo może nawet i już kilkadziesiąt takich wygaszaczy zarówno natury, podwodnych ujęć, czy miast z lotu ptaka, nawet naszej planety. Sam wygaszacz możemy ustawić, by włączał się nawet po kilkunastu minutach lub wymusić go ręcznie, klikając jeszcze raz cofnij na początkowym ekranie. U mnie w połączeniu z Ambilight robi to mega wrażenie. Nie jest to natomiast funkcja dostępna wyłącznie w najnowszym modelu, a obecna co najmniej od kilku generacji. Nowy Apple TV 4K oferuje wszystko to co poprzednie, plus ma nowszy, szybszy procesor. Tak samo odtwarza filmy, gry, wasze zdjęcia, muzykę czy inne media. Podejrzycie obraz z kamer domowych, puścicie muzykę, film z iPhone'a i jest troszeczkę mniejszy od poprzednika. Tutaj jeszcze w międzyczasie, jak testowałem Apple TV, to wyszła aktualizacja tvOS 16.2, która podobnie jak w iOS 16.2, o którym robiłem film, wprowadza funkcję Apple Music Sync, czyli karaoke, gdzie podczas odtwarzania piosenek tekst jest podświetlany jak w karaoke, a wokal możemy wyciszyć. Na pewno jest to jakiś plus tego Apple TV 4K, bo wyciszenie wokalu nie działa na moim starszym modelu. I co jeszcze ciekawsze, również od tvOS 16.2 Apple TV w końcu pozwala używać Siri. Oczywiście nie po polsku, bo Siri dalej nie umie tego piekielnie trudnego języka. Wcześniej klikając przycisk mikrofonu na pilocie po prostu wchodziliśmy w wyszukiwarkę, gdzie trzeba było wstukiwać literki, a teraz przytrzymując odpala się Siri i możemy jej zapytać, czy poprosić o najróżniejsze rzeczy, jak przewijanie filmu, zapytanie, kto w nim gra, pokazanie horrorów z ostatniego roku, prognozę pogody, wyniki meczu ulubionej drużyny, sterowanie domem i wiele innych. Aż chyba zrobię o tym osobny film, bo to całkiem zmienia użyteczność Apple TV. Czy warto kupić najnowszy model Apple TV 4K? Jeżeli nie macie produktów smart domu z HomeKit, to spokojnie możecie brać tańszy model za 830 zł. W Apple TV pamięć moim zdaniem nie ma żadnego znaczenia i wbudowane 64 GB wystarczy do wszystkiego. Jeżeli natomiast macie w miarę rozbudowany smart dom, to weźcie droższy model i podłączcie go kablem Ethernet. Odciąży to na pewno trochę waszą sieć Wi-Fi i będzie lepiej działać jako centralka domowa dzięki Threadowi. W droższym modelu mamy też 128 GB pamięci, więc wystarczy na wszystkie apki i gierki, jeżeli planujecie w nie grać lub macie dzieci, które na pewno zaraz ogarną granie na Apple TV. Gdzieś na kanale znajdziecie również recenzję poprzedniego Apple TV, gdzie pokazuję, jak m.in. zrobić kalibrację kolorów za pomocą iPhone'a i Face ID. Jeżeli nie wiesz za bardzo, o czym dokładnie mówię, ale masz już jakieś urządzenie Apple i ciekawi Cię produkt, jakim jest Apple TV, to w zupełności wystarczy Ci Apple TV 4K którejkolwiek generacji, które będzie działać 7 razy lepiej niż system Smart TV w Twoim telewizorze. Serio, swoje Apple TV mam podłączone do telewizora, który ma Smart TV oparte na Androidzie. Oczywiście przetestowałem go, użyłem to raz i wróciłem do Apple TV. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania o to lub pozostałe modele Apple TV, to śmiało piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć, a często już sami sobie nawzajem pomagacie i doradzacie, więc super, że tak się dzieje. Budujmy razem fajną społeczność. Jeżeli podobał Ci się ten film, to daj pod nim łapę w górę, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie zrób to teraz, wbij tego suba oraz kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych filmów, nowych recenzji, jak chociażby recenzji AirPods Pro 2 i innych. I do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, hej!